Nie trafiłam.
Ja też nie.
<laughs> Ale ja nie trafiłam wcale. Trzy miasta z gór było widać, plus pola, plus góry w oddali.
Au.
Szkoda, że rano nie było widać.
U.
No kurczę, rzeczywiście no. Nie mam tej komendy ustawionej, wiesz?
Bierzesz czerwonego węża czy niebieskiego?
Czerwonego. Aby jak można ze sobą zabrać?
No, najlepiej.
Tylko też chcę. I jak ja mam go tu włożyć?
Przyłóż tym końcem.
O, no nawet mi wyszło. Nie! Ja sama. No ej!
<laughs> Co? Otwórz to sama.
Ja się nie dziwię, że ludzie tu balonami latają.
<laughs> Jesteś sama.
Jak to balonami? Aha, z tej strony. Dobra, nieważne. Te też potrzebujemy?
Zostaw, nie wyciągaj.
Nie da się. A da się.
Nie wyciągaj. No czemu wyciągasz? Mówię, nie wyciągaj.
No bo one mają być z tej strony.
Nie. One mają być tu i tu podłączone.
Narzekasz.
Bo odłączasz. Nic się na elektryce nie znasz, kobito.
Bo się odłączasz.
Kurwa, nie, bo podłączysz.
Yy, ostatnio co dzień prakty praktycznie widzę, jak startują z Augen.
I co? I co? Podnieś to jej kończ.
Z Augen? Z oczami? Co? Aha, że... Nie umiem.
Wiem, widzę.
Miasto takie Augen. <laughs> Aha. Czaisz?
Co?
Wiedziałeś, że jest miasto Augen?
No.
A wiesz, co to znaczy?
No. To.
Oczy.
Mhm.
Dobra, coś zrobiłam, to się kręci, kręci. Jak on tam wlazł?
Ty, a weź mnie tam wpuść jakoś.
Właśnie nie mogę, mogę otworzyć inne drzwi. Akurat między mo moim domem a moją pracą. Lel. Ale fajnie, ale to jest, to, to jest właśnie to widokowe, tak? Dobrze rozumiem? Nie, ja to już zrobiłam. Widzisz? I teraz tu jest przejście jeszcze.
I to spoko ogólnie rzecz biorąc, że masz możliwość sobie tak. Chociaż w sumie jak jedziesz do pracy, to nie pozwiedzasz po drodze, nie? To jest to. Ja spróbuję na to wskoczyć. I zobaczymy, co to mi zrobi. Okej. Tylko Fox już tu był chyba. Czy nie? Aha, dobra, dobra, ale ja tu widzę, że jest tego, jak się nazywa ten box.
Nie, znaczy tam ja byłem już.
A kurde, no i chuj.
Dawaj tego boksa.
Nie działa.
Coś włączyłem, ale jeszcze nie wiem co.
Na pewno nie to.
Coś tu się naładowało.
Mi się wydaje, że właśnie to z drugiej strony. Ale tu jest jeszcze jedno, ty. Widzisz?
Widzę.
To znaczy widokowe miasto i jak miasta loty balonem no są, bo co dzień widuję. Drugi szef kuchni też gdzieś pokazywał zdjęcia, jak balon, balon helem napełniał. A widoki mega, no jakbyś z, ze swoim przyjechała i wybrała się na spacerek, takie na pola winogron w górę miast, to naprawdę jest co podziwiać. No to jest spoko, tylko u nas jest, jak się nazywa, tam problem, że wszędzie tam, gdzie my jeździmy, to jeździ z nami nasza mała córka, nie? Więc to jest pod tym względem trochę problematyczne. No bo jakby wiadomo, że jak, jak się nazywa, że musimy po prostu mieć przemyślane to, gdzie idziemy, nie? To też jak na przykład jedzie się do takiego Zakopanego, tak? Przykładowo, nie? Bo tam z nią byliśmy, jeżeli chodzi o jakieś góry, to już na jakieś tam, wiesz, widokowe czy coś tam nie pojedziesz, specjalnie pójdziesz, nie? Aż tak strome drogi nie są. Tylko pytanie brzmi, czy ona by wytrwała, nie? To bardziej to, nie? Wiesz, jak, jak dzieciak nie jest przyzwyczajony, jak się nazywa do tego, nie?
Podłącz.
To też jest inna sprawa kompletnie, nie? Podłączyłam już i co teraz?
Trzeba odpalić, no.
To odpalaj. A, dobra, to trybi tak długo.
No odpalaj diesla, kurwa, ty.
O, że tam. No my robiliśmy godzinę spacerek.
No tu.
A, no to jeszcze tak spoko. Ja myślałam, że jakoś dłużej, że to tak z trzy cztery godziny się idzie, nie? Bo wiadomo, że z dzieckiem to jest zawsze wolniej. Ja operuję tą wajchą. Ej! To jest moja.
No ciągnij ją w moją stronę, czemu do tyłu?
Mów jak stop.
Nie, nie masz uprawnień na szaplarkę.
Ty też nie.
Stój na chwilę.
Do tyłu trochę? Hmm.
Teraz do przodu.
Czekaj, bo się chwycić nie chcę.
Stój już.
Dobra? Stoję przecież. E, a ja najwyżej to zawsze można z zamku pojechać autem e, Bürgenstock. A, no to spoko. To wtedy gicior. A ja tego nie otworzyłam. Czy jeszcze by się przydało to otworzyć tak na oścież, nie? Siedem po las.
Do czego chcesz to podłączyć?
Nie wiem. Pewnie coś trzeba zdobyć, ale już podłączono zapas.
Właśnie.
Dobra, ja przejdę. Czy ty chcesz?
Zobacz, czy tam nie ma czegoś. Żyć.
Wajcha, więcej guzików, więcej wajch. Czekaj. Zobaczę, co ta wajcha robi. Może... Co się stało?
Nie wiem.
Dobra. Czekaj. To się ruszyło. No. Chwyć się. Czemu nie mogę? Aha. Dobra, czekaj, czekaj, bo to chyba, chyba nie działa tak, jak myślę. Okej, okej.
<clears throat> Udało ci się otworzyć drzwi tamte?
Okay. Tamte następne wiem, że da się otworzyć, ale to też jakby ten i to jest parkour.
Mhm.
A wiesz co, ale ja też jechałam po taki jeden zamek właśnie, że w ogóle takie całe jakby lekko górzyste to miasteczko, nie? W sensie strasznie trudno tam się dostać, nie? I jak się nazywa u góry, tam jest jakby parking, kościół. I jak się nazywa, no. Kurde, jak ja tu? Nie, tak tego nie zrobię. Dobra, trzeba to inaczej ruszyć. Inaczej trochę. Eee... Nie tak. Bo to by... Tylko to się trzymać nie będzie.
Siema.
Jak to zrobiłeś? Dobra, weź idź z tym pudełkiem tam. Czy ja mam przejść dalej? Bo to pudełko jak weźmiesz, to wtedy jak ja się tu przytrzymam, bo tego nie udało się zablokować jakby. Jakby nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. A tak jak ja w ten sposób, to na luzie przelecisz. Jak przyszedłeś? No i jak się nazywa, tam wyżej się wlatywało, no to jak się nazywa, w sensie wlatywało, wjeżdżało, no to tam był właśnie, jak się nazywa ten e, kościół, no i dalej był, jak się nazywa, zamek, nie?
Samobój.
Też na tej samej zasadzie. Tam chyba nawet miały, mieli restau- restaurację z gwiazdką Michelin. Nie jadłam tam nic, przyznam, bo przyznam, że bałem się tego, jaki, jakie ceny tam będą. <laughs> Ale, ale no. Uff. Dobra, jest garnek drugi. No ale puść się. Ej, mi się ręka wkręciła. Co jest grane? To ja mogłam chwycić. Okej. Wiesz co, ja ci podam jeden, ale mi się ręka wkręciła, więc ja stąd nie wyjdę ogólnie.
Ty, co ty mi podasz?
Dobranoc. A nie, bo ja musiała doskoczyć. No, co je?
Co ty mi podasz?
To do czego podłączyć się? Shit. Dobra. To jest trudniejsze niż myślałam. No właśnie to.
Dobra, gdzie teraz miałem iść?
E, tu. Wiesz co, zrobimy tak. Ja podejdę, ty mi spróbujesz to podać.
No i złapać.
No ja myślałam, że tędy sobie wlecę.
No, czemu tamtędy ja ci mam to podawać? Poszalałaś? Tutaj to trzeba przekazać, żeby druga osoba złapała.
Yy. Czemu tu? Utrudniasz tylko. Aha, dobra, dobra, bo tu jest po drodze jeszcze to. Okej. Okay. Ma to sens. Po tym levelu zrobimy sobie przerwę na fajkę, co?
Tak.
Czekaj, ci spróbuję pomóc.
Jej ręka mi utknęła. O, puściłem.
No ja tak samo miałam. Aha, ja nie doleciałam w ogóle. Super.
Wiem, weź tam doskocz.
No. Ja spróbuję tamtędy, jest zawsze łatwiej. Ej! Foksiu. Teraz, no. Kurde, głupia ręka. <laughs> Nie mogę. Utknęła.
Czekaj, zaraz ciebie dostanę.
Nie trzymaj się.
Dobra. Jak ja mam ci to podać?
Zdążyłem zatrzymać.
Aha, to sobie podejdziesz po nią.
Musisz...
Czy jak?
Nie, nie, musisz tu z nią podejść.
O, czekaj. No. Czekaj, bo to nie takie proste. I te kanapki zrobię?
Ja się spodziewam.
No, to zrobiliście. To super wtedy. To sobie zrobisz kanapeczki, ja sobie pójdę zapalić, przy okazji pójdę sobie po więcej coli.
Musisz teraz z tym jakoś tu do mnie zaskoczyć.
Co mnie złapiesz za ucho, jak nas wciągniesz? O Jezu.
Czemu ty tak skaczesz dziwnie, masz czym tu zeskoczyć? O Boże, dziecko drogie, dobra, weź ty to złapiesz, bo...
No nie, ej! Świnko ty.
To świnko, wiem, żebyś tego nie zrobiła.
Ale nie da nawet spróbować.
Nie muszę, bo widzę już, że źle to robisz.
A nie lepiej byłoby druga ręka... Gdyby druga ręka była co?
Złapałaś?
Tak, ale spadłam wraz z tym.
No, ja tam złapałaś.
Wciągnęło mnie.
Czekaj jeszcze raz.
A nie lepiej druga ręka byłoby na górnej taśmie złapie?
Puść mnie, puść mnie.
No ja właśnie też tak chciałam, chciałam zrobić, ale Foxy uznał, że nie, że bez sensu.
Nie idź.
I sobie utrudnię życie, mam wrażenie.
Żyję jak...
No bo, że lecisz tą taśmą teraz i drugą ręką łapiesz, jak trafisz akurat na to. Rozumiesz?
No to zrób tak.
No to musisz przynajmniej poczekać.
No czekam przecież. Masz to?
Mam? Mam?
Kurwa, spadłem. Zatrzymaj.
Dobra, ja trzymam.
Trzymaj, trzymaj.
Mhm. Dobra, rzuciło mnie samo.
Masz to tu?
Tak. Tu. Możesz mi to podnieść. Dobra, to chyba starczy. Dobra, już sobie podłącz. Ja poczekam przed, przed wajchą. I to w ogóle wygląda jak takie stare joysticki. Ja miałam jakiś taki joystick. Nie wiem, do czego on był. Nie pamiętam. Wiem, że dało go się do kompa podłączyć.
Otwieraj.
Ale... Ale nie mam pojęcia w sumie, co... Do czego on był, jakby tak wiecie, do konsoli jakiej. Nie pamiętam. Okej. Ojoj, już mi się to nie podoba. Tu już sztaplara.
Mhm. To nie jest...
Kurwa, nie za to złapałem, no.
Czekaj. Jo, to jest sztaplarka, dobra. Okej, i ta sztaplarka trzyma te drzwi. Okej, tu jest przejście. Wiesz co, chodź z tym tutaj. Bo sztaplarki będziemy potrzebowali.
Nie, nie potrzebuję jeszcze partii.
Nie? Myślisz? Mm, do Sir Console jeszcze pod, y, przed Komandor, to znaczy do Komandor też się dało. Nie wiem. Ja pamiętam, że to był właśnie taki pojedynczy joystick. On nie był taki, on nie był co prawda i nie był czerwony, był jakiś taki szary, czy jakiś taki zielonkawy, coś takiego. I właśnie była taka pojedyncza ta. Tam nie wiem, jakby z przodu tyłu tych guzików jakby było tam parę guzików, jakby chyba był jeden guzik jakby z przodu, jakby, wiecie, jakby, ja wam to mogę ewentualnie na mikrofonie, jakby z tej strony był guzik, chyba jeden, tak tuż przy końcu. Z tej strony był guzik chyba od spodu i chyba z dwa u góry, tak mi się wydaje. Atari chyba? Możliwe, ja nie mam pojęcia. Ja w ogóle nawet nie wiem, bo ten joystick był, to był taki joystick, jak się nazywa, który leżał jakby od lat latecznych u mnie w domu rodzinnym po prostu, jak się nazywa, na strychu w ogóle, słuchajcie. Jakby, od czego on był pierwotnie, jakby nie wiem. Ja go kiedyś znalazłam na strychu. Ja uznałam, że ej, fajnie byłoby sprawdzić, jakby co ten joystick robi. I ja go sobie podłączyłam właśnie, no i on ogólnie rzecz biorąc, jak się nazywa, jakby było możliwość chyba podłączenia wtedy albo jego, albo myszki, bo to miało te same wejścia, nie? Bo to ten stary rodzaj tego. Aha, aż tu.
Tutaj chodź, tu się pali.
Aha. Ja już tam wrzuciłam i co teraz? E...
To wyciągnij to stamtąd i wrzuć tam, gdzie się pali.